Jest coś szczególnego w przydrożnych krzyżach i kapliczkach. W obliczu zmieniającego się świata stoją niezmienne, jakby zawieszone w czasie i przestrzeni. Dawno temu były to ważne miejsca zgromadzeń i kultu. Stanowiły drogowskazy, wyznaczały granice. Dziś są zakurzonym reliktem, niemym świadkiem wieloletniej historii. Ile modlitw wysłuchały? Ile łez otarła ziemia, na której stoją? I jakie tajemnice zdradziłyby, gdyby choć na chwilę nadać im głos? Mijając setki kapliczek w swoim życiu, rzadko miewałem takie refleksje. Jednak przejeżdżając przez pewne wsie w okolicy Nowego Sącza, musiałem się zatrzymać. Tuż przy drodze, wzdłuż linii drzew oddzielających wieś od lasu, ciągnie się rząd wiekowych krzyży i kapliczek. Na pierwszy rzut oka nic niezwykłego. Jesteśmy w Polsce. Jednak z każdym kolejnym znakiem zaczynałem dostrzegać pewien wzór. Te pomniki tworzyły linię. Zbyt regularną, by być przypadkową i zbyt przemyślaną, by powstać z doraźnej potrzeby. Przed kim lub przed czym miały bronić te krzyże? I co takiego wydarzyło się w tej wsi, że jej mieszkańcy postanowili otoczyć się świętymi znakami niczym murem? Witajcie w Klechtach, gdzie na kartach polskiego folkloru prawda miesza się z legendą. Droga numer siedemdziesiąt pięć wije się między wzgórzami Beskidu Sądeckiego jak wstążka. Po obu jej stronach rozciągają się doliny, ciche, jakby zastygłe w czasie. Wsie, które się w nich znajdują, do dziś żyją własnym, powolnym rytmem. Odwiedzając je, nie da się oprzeć wrażeniu, że cofamy się w czasie o całe dekady. Przed wojną był to fascynujący obszar pogranicza kulturowego. Na wschód od głównego traktu swoje drewniane cerkwie stawiali Łemkowie, górale wschodniokarpaccy. Ich charakterystyczne trójkopułowe świątynie zdawały się wyrastać prosto z górskich zboczy.
Po zachodniej zaś stronie gospodarowali Lachy Sądeckie, polska grupa etnograficzna, której barwne stroje i bogata tradycja ludowa do dziś budzą zachwyt i dumę. Te dwa światy przenikały się, tworząc niezwykłą mozaikę kulturową. Echa tego współistnienia można usłyszeć tutaj do dziś, jeśli tylko wsłuchać się w opowieści najstarszych mieszkańców. To właśnie w tych spokojnych dolinach, w cieniu starych lip, rozegrały się historie, na których trop trafiłem, poszukując odpowiedzi na zagadkę przydrożnych krzyży. Są to historie o czasach, gdy te spokojne dziś wsie mierzyły się z niewidzialnym wrogiem. Zarazą. Pozwolę sobie zatem zabrać was do końcówki dziewiętnastego wieku, gdy kolejna fala epidemii pustoszyła beskidzkie wsie. W dziewiętnastym wieku człowiek żył w cieniu chorób, których skali nie potrafimy sobie dziś wyobrazić. W całej Europie zarazy zbierały śmiertelne żniwo co kilka lat. Jednak to właśnie w tych małych, odizolowanych społecznościach ich skutki były najbardziej dramatyczne. Region sądecki nie był wyjątkiem. Cholera nawiedziła te tereny trzykrotnie. W roku tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym, tysiąc osiemset czterdziestym ósmym i tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku pojawił się tyfus. Podczas pierwszej wojny światowej czerwonka, a zaraz po niej hiszpanka. Niektóre epidemie potrafiły w kilka tygodni zamienić tętniące życiem wsie w wymarłe osady. To właśnie w tych czasach, w atmosferze wszechogarniającego strachu, doszło do trzech rytualnych morderstw. Pierwsze miało miejsce podczas epidemii cholery w ostatniej ćwierci dziewiętnastego wieku. Dwa kolejne rozegrały się w czasie pierwszej wojny światowej podczas epidemii czerwonki w tysiąc dziewięćset szesnastym roku. Wydarzenia te zostały udokumentowane przez etnografów na podstawie opowieści zapisanych w zbiorowej pamięci mieszkańców tych wsi. Zanim jednak opowiem wam o ofiarach, przyjrzymy się nieco bliżej katu i temu, jak zapisał się w naszym folklorze.
Według polskiego folkloru zaraza nie była abstrakcyjnym zjawiskiem, ale namacalnym bytem, demonem wędrującym między światem żywych a umarłych. W rejonie sądeckim, gdzie epidemie uderzały z przerażającą regularnością, wierzenia te były szczególnie żywe. Zaraza przybierała różne postaci. Czasem była to wysoka, chuda niewiasta w białej koszuli, z twarzą ukrytą pod kapturem. Innym razem szkaradna starucha spowita w baranicę. Widziano ją też jako istotę potworną, o cechach ludzko-zwierzęcych, z racicami zamiast nóg, kłami czy rogami. Każdy akt ludzkiej krzywdy odczuwała jak szarpanie rozpalonymi szczypcami, a gdy ból stawał się nie do zniesienia, wyruszała szerzyć śmierć. Natura zawsze zdradzała jej nadejście. Niebo czerwieniało złowrogo, a na horyzoncie pojawiał się ognisty słup lub znak krzyża. Zwierzęta pierwsze wyczuwały jej obecność. Psy wyły całymi dniami, krety ryły ziemię pod groby, jaskółki porzucały gniazda, a bydło nie chciało jeść. Wierzono też, że woda w studniach nabierała niezwykłej słodyczy. Jak mawiali starsi ludzie, bo zaraza jak szatan mami. Społeczności wiejskie podejmowały desperackie próby ochrony. Nad drzwiami swoich chat wieszali łby zajęcy i wilków. Malowali krwawe znaki na framugach, krzyże i koła, zużywając przy tym litry krwi zabitych jagniąt. Pili naftę, jedli sarnie bobki, nosili na szyi amulety z ludzkich odchodów. Brzmi niewiarygodnie? A jednak to także zapisały kroniki. Inne rytuały to te wykonywane jako wspólnota. W nocy kobiety tkały lniany ręcznik, który miał otoczyć granicę wsi. Na miedzach płonęły ogniska. Ale najważniejszy był rytuał oborywania wsi. Pradawny obrzęd wymagający szczególnych warunków. Do pługa zaprzęgano bliźniacze woły, prowadzone przez nagich bliźniaków, którzy w całkowitej ciszy orali bruzdę wokół osady. Ten zwyczaj sięgał czasów przedchrześcijańskich i choć brzmi to jak mit, archeolodzy odnajdują ślady takich bruzd wokół pradawnych osad sprzed tysięcy lat. Jednak czasem, czasem to wszystko nie wystarczało. Gdy kolejne domy pogrążały się w żałobie i zaczynało brakować miejsc na masowe mogiły, ludzie zaczynali szukać innych rozwiązań, bardziej desperackich, bardziej pierwotnych.
I właśnie wtedy w małej wsi pod Nowym Sączem pojawił się on, kulawy żebrak, którego nazywano Bajdukiem. Było to latem tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku. Cholera szalała już od kilku tygodni. W powietrzu unosił się słodkawy zapach śmierci, a dzwony kościelne biły już niemal bez przerwy. We wsi pojawił się podejrzany włóczęga, którego imienia niestety nie znamy. Nikt nie wiedział, skąd przyszedł. Kulał, bełkotał niezrozumiale, a w jego torbie brzęczały tylko okruchy ludzkiej dobroci. Być może, jak wielu innych żebraków w tamtych czasach, wędrował od odpustu do odpustu, od kościoła do kościoła. A może? Może był kimś lub czymś więcej. Otóż w kulturze ludowej żebracy nie byli zwykłymi biedakami proszącymi o wsparcie. Samo słowo dziad, którego używano na ich określenie, niosło głębsze znaczenie. Oznaczało przodka, protoplastę rodu. Dziadami nazywano też zmarłych. Ta językowa zbieżność nie była przypadkowa. W ludowej wyobraźni żebracy byli jak żywe mosty między światami. Ich status był niezwykły, wykluczeni ze społeczności żywych, ale wciąż obecni wśród nich. Pozbawieni majątku, znaczenia, znajdujący się na samym dnie hierarchii społecznej. Już sam ich wygląd budził niepokój. Upodabniał ich do zmarłych, demonów. A w czasie zarazy, cóż, każdy obcy budził podejrzenia. Ludzie wierzyli, że to właśnie tacy wędrowcy, istoty zawieszone między światami mogą sprowadzać chorobę. Ale wierzyli też w coś więcej, że ofiara z takiej osoby może tę chorobę powstrzymać. Że życie oddane w ofierze bogom lub demonom przebłaga ich gniew. Podejrzewam, że to właśnie wtedy pojawił się pomysł. Niektórzy mówią, że podsunął go wędrowny znachor. Inni, którzy do dziś opowiadają tę historię, wspominają wersję, że była to wspólna decyzja starszyzny wiejskiej.
Rytuał był metodyczny, przemyślany. Najpierw nakarmili go dobrze. Postawili przed nim miskę gorącej strawy, nalali wódki, dużo wódki. Z każdym kieliszkiem jego bełkotliwa mowa stawała się coraz bardziej niewyraźna, a oczy coraz bardziej zamglone. A potem, gdy alkohol zamroczył już jego zmysły, wyprowadzili go za wieś, aby zakopać go żywcem. Dół był już przygotowany. Nie na cmentarzu, ani na polu cholerycznym, ale w samym środku wsi, przy drodze, bo ta ofiara miała być inna. Nie była to zwykła śmierć. Był to rytuał przebłagalny, pradawny w swojej formie. Grób wciąż tam jest, oznaczony prostym krzyżem. Starsi mieszkańcy opowiadali, że ziemia nad nim jeszcze długo się poruszała, że słyszeli jęki dobywające się spod ziemi. A zaraza? Zaraza podobno ustąpiła. Ponad czterdzieści lat po śmierci Bajduka, w cieniu Wielkiej Wojny zaraza znów zapukała do drzwi beskidzkich wsi. Tym razem pod postacią czerwonki. Choroba zbierała krwawe żniwo, a ludzie, pamiętając o skuteczności pierwszej ofiary, znów zaczęli szukać ratunku w pradawnych wierzeniach. To, co wydarzyło się pod kapliczką świętego Sebastiana w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, mieszkańcy do dziś opowiadają szeptem. W jednej z chałup kobieta zaczęła rodzić. Nad ranem było już po wszystkim. Ona niestety nie przeżyła. Dziecko tak, jeszcze żyło. Podobno to wróżka miała wtedy przepowiedzieć, że tylko żywa ofiara zatrzyma śmierć, że trzeba pogrzebać dziecko, póki jeszcze oddycha. Nie wiadomo, czy zdążono je ochrzcić, ale w ludowym świecie sama śmierć matki i pozostawione niemowlę oznaczały wyłom w porządku świata, znak groźniejszy niż cokolwiek innego. Nieochrzczone dzieci bowiem zajmowały w wierzeniach szczególne miejsce. Ich dusze nie należały ani do świata żywych, ani do świata zmarłych. Były zawieszone pomiędzy, błąkające się nocami jak świetliste kule. Ich płacz słyszano podczas pełni. Każda wiejska położna wiedziała, że konające niemowlę trzeba ochrzcić, choćby szeptem, by ocalić je od wiecznego błąkania. Śmierć matki i dziecko bez opieki to podwójne przekroczenie porządku, które wstrząsnęło wsią pogrążoną już w lęku.
Powróciła pamięć o Bajduku. Ktoś szepnął, że tamta ofiara przyniosła ulgę. Ktoś inny o dawnych wierzeniach, w których moc ofiary rosła wraz z jej niewinnością. A może... Może to nie magia, tylko rozpacz. Bezsilność wobec kolejnych śmierci. Tej nocy pod kapliczką świętego Sebastiana zapadła decyzja. Pogrzebać dziecko wraz z ciałem matki. Wierzono, że podwójna ofiara przebłaga siły, które zesłały zarazę. Że życie jednego dziecka ocali wielu. Jeszcze po latach, podczas majówek, dzieci mówiły o płaczu dochodzącym z podziemi. W końcu nabożeństwa przeniesiono do kościoła, a kapliczkę zaczęto pomijać, zwłaszcza po zmroku. O trzeciej ofierze lokalne podania mówią niewiele, ale to, co przetrwało, wystarcza, by zrozumieć grozę tamtych dni. Gdzieś pod krzyżem jest zakopany człowiek. Zakopali go żywego, by się odwróciło, jak była zaraza. Kobietę, dziadówkę żywą dryli do ziemi. Tak mówił jeden z mieszkańców. Surowo, bez upiększeń. To zdanie, przekazywane z pokolenia na pokolenie, niesie w sobie całą brutalność tamtych czasów. Jest wieczór, rok tysiąc dziewięćset szesnasty. Czerwonka wciąż zbierała swoje żniwo. I właśnie wtedy na granicy wsi pojawiła się stara żebraczka, jedna z wielu wędrownych dusz przemierzających kraj w ucieczce przed wojną, głodem i chorobą. W ludowej wyobraźni starsze kobiety budziły niepokój, znały zioła, zamawiały choroby, odbierały porody, szeptały modlitwy, których nie znano w kościele. Ich dłonie potrafiły przynieść ulgę, ale ta sama moc czyniła je podejrzanymi. Szczególnie gdy były same. Szczególnie gdy nikt ich nie znał. Wierzono, że takie kobiety mogły być czarownicami, że ta sama ręka, która dziś leczy, jutro może sprowadzić śmierć. To wędrowny znachor, widząc sposób na odwrócenie klęski, wskazał ją jako możliwą ofiarę. Rytuał był już znany. Najpierw milczenie, zgoda bez słów. Potem jedzenie, wódka, gesty gościnności. I wreszcie droga. Odprowadzili ją na skraj, tam gdzie kończyła się wieś, a zaczynał inny świat. Gdzie dziś stoi krzyż. Tam wtedy otworzyła się ziemia.
Jest w tych trzech ofiarach jakaś mroczna symetria. Kaleki żebrak, nieochrzczone niemowlę, stara żebraczka. Każde z nich na swój sposób zawieszone między światami. Każde złożone w ofierze, w desperackiej próbie zatrzymania śmierci, która pustoszyła wsie. Dziś krzyż znaczy granicę między dwiema wsiami. Wtedy między życiem a śmiercią. W pewien jesienny dzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odwiedziłem te miejsca. Stare krzyże, kapliczki i pola choleryczne wciąż tam są. Niemi świadkowie historii, której nigdy nie będziemy do końca pewni. Ale na tym właśnie polega siła folkloru. Te opowieści przetrwały nie dlatego, że są prawdziwe. Być może są. Ale dlatego, że niosą w sobie coś ważnego. Coś, co kolejne pokolenia uznały za warte zapamiętania. Łatwo jest nam oceniać bohaterów tej historii z perspektywy naszych czasów. Czasów, gdy epidemię można zobaczyć pod mikroskopem, a medycyna ma odpowiedź na większość chorób. Ale my też niedawno stanęliśmy twarzą w twarz z nieznanym. I choć nie składaliśmy krwawych ofiar, to nasze lęki, panika i czasem irracjonalne zachowania pokazały, jak blisko pod powierzchnią cywilizacji czai się pierwotny strach. Te historie przypominają nam, że najstraszniejsze opowieści nie dzieją się w nawiedzonych domach czy na cmentarzach. Dzieją się w ludzkich sercach, gdy strach przejmuje kontrolę. Gdy desperacja każe nam szukać kozłów ofiarnych. Gdy zapominamy o swoim człowieczeństwie. Nie jest to może przyjemna lekcja, ale może właśnie dlatego warto ją zapamiętać.